Cześć i czołem, ja nazywam się Kerlik, a to jest prezentacja nowego czempiona League of Legends Vi.
We can either do this the hard way or...
Vi jest typowym bruiserem, jak na przykład Riven czy Darius. Na początek standardowo omówimy sobie jej umiejętności. Jej pasywką jest Blast Shield. Użycie umiejętności na przeciwniku powoduje, że Vi na pięć sekund otrzymuje tarczę, równą jej jednej dziesiątej życia. Pod Q mamy Vault Breaker. Nasza bohaterka szarżuje w kierunku przeciwników i zadaje im obrażenia. Dodatkowo uderzenie każdego przeciwnika na naszej drodze nakłada mu umiejętność pasywną Vi Denting Blows, czyli nasze W. Denting Blows powoduje, że każdy trzeci atak w ten sam cel zadaje dodatkowe obrażenia, redukuje pancerz wroga oraz zwiększa nam szybkość ataku na cztery sekundy.
I'm doing this my way.
Przypomina to trochę ulepszoną pasywkę Vayne. Pod E mamy Excessive Force. Po aktywacji następny atak Vi tworzy falę uderzeniową za naszym celem, która zadaje obrażenia. Jest to świetna umiejętność do zbierania farmy. I na koniec pod R jako nasz ultimate mamy Assault and Battery. Po aktywacji tej umiejętności na wrogim czempionie, Vi goni przeciwnika, podrzuca go do góry i uderza nim o ziemię, przy czym zadaje duże obrażenia. Osoby, które są blisko naszego celu, otrzymują siedemdziesiąt pięć procent obrażeń. Warto też nadmienić, że w czasie użycia naszego ultimate'a jesteśmy niepodatni na tak zwany crowd control, czyli wszelkiego rodzaju stuny czy slowy. I myślę, że to by było na tyle. Jako ciekawostkę dodam, że Riot prawdopodobnie zainspirował się pracą jednego z użytkowników serwisu DeviantArt. Na tę pracę natknąłem się jakiś czas temu i byłem zaciekawiony, czy twórcy League of Legends może jakoś wykorzystają ten pomysł. Jestem mile zaskoczony, ponieważ była to bardzo fajna koncepcja. Na koniec zostawiam was z animacjami Vi i zachęcam was do subskrybowania mojego kanału i polubienia tego materiału, jeśli wam się spodobał.
Do this the hard way or... Oh, wait, no, there's...
Do usłyszenia następnym razem, mówi dla was Kerlik, trzymajcie się, na razie, cześć.
If I want your opinion, I'll beat it out of you. <laughs> Hmm, I like your smile. Gives me something to aim at.